Czy jesteś właśnie przed rozmową rekrutacyjną? Jeśli tak, to obejrzyj nasz filmik do końca. Są to podstawy, lecz warto o nich pamiętać. Sprawdź najpierw dokładnie adres i zaplanuj swoją trasę.
Sa.
Pomyśl o korkach i skorzystaj z nawigacji, żeby uniknąć stresu.
Su.
Wiecie, korki pojawiają się zawsze wtedy, gdy najbardziej się ich nie spodziewamy.
Tak.
Takie zrządzenie losu.
Tu.
Kto z Was stał w korku, kiedy pędził na ważne spotkanie? No kto? Ja nie jeden raz. Spóźnienie ostatecznie może wpływać na Twoją pewność siebie. A pamiętasz imię rekrutera?
A.
Jeśli nie, sprawdź maile albo informacje na stronie. Wiem, że się powtarzam, ale punktualność to podstawa. Spróbuj być na czas, najlepiej nawet kilka minut wcześniej, żeby się trochę zrelaksować. Spóźnienie może oznaczać, że rekruter będzie miał mniej czasu na poznanie się z Tobą. Pierwsze wrażenie to Twoja wizytówka. Zadbaj po prostu o schludny strój. To pytanie pada bardzo często. Co pan, pani wie o naszej firmie? Przygotuj się wcześniej i znajdź informacje. Bądź gotowy na to pytanie rekrutera. To prawie pewniaczek. A co z telefonem komórkowym?
Powiedzieć mi o swoim poprzednim doświadczeniu zawodowym. Z jakimi... Przepraszam bardzo.
Trochę <laughs> niezręcznie, prawda? Wyłącz telefon. Nic nie powinno cię rozpraszać. Jesteście ciekawi, na co rekruterzy zwracają uwagę podczas czytania waszego C V? Zadajcie nam pytania w komentarzach, a my postaramy się na nie odpowiedzieć.